O ja pierdzielę. Szajse. Shit, shit. E? <laughs> Ja. Znowu. Masakra. Eee. Opel Astra. Pierdzielę, no.
Siemanko au.
Siema, siema, au. Tam Iwony. A?
Ekran nie jest na cały ekran.
Chyba nie mam. Działa wszystko. Tak.
Siemka Wolf i czat. Siema Wilku. Wolfik.
Dobra. Czego nie mam dźwięku znowu? A, dobra, już wiem, o co chodzi. Okej. Wiecie, że teraz jest dwa i pół tysiąca bitrate'u? Bo yy, zmieniałem ustawienia, w ogóle jakieś się namęczyłem z tym, żeby dojść, dlaczego mi nie działa live. I doszedłem. Doszedłem, muszę sobie włączyć, kurde, i doszedłem. Ogólnie dochodzę zawsze. Jak na coś się uprę. Ja zawsze dochodzę. Siema, siema. Masakra normalnie, po prostu.
Siemanko. Wolf, jak tam po szczepieniu się czujesz?
Yy, powiem tak, bardzo dobrze. Piątek, kurwa, gorączka, prawie trzydzieści dziewięć stopni. Super, sobota normalnie, flak totalny. Czułem się jak nieudacznik, teraz już wiem, jak oni się czują. Nieudacznicy, aż mi się smutno zrobiło.
I wczoraj wieczorem lepiej się poczułem. <clears throat> Ale dalej to nie jest to, co było.
Jest Gravity Mod.
Zajebiście. Iście zajebiście.
Zamierzam sobie nick zmienić na nowy i takie pytanko, ile max liter mogę mieć w niku, wiesz może?
Nie. O, to już nie. To już encyklopedię wiedzy musiał. Yy, powiem wam, że zagram jedną bitewkę i muszę z live'a znowu uruchomić, bo, po, bo, po nie, bo, gdyż, ponieważ, aczkolwiek. Jedziemy teraz na bitrate dwa i pół tysiąca. A chciałem wam pokazać, żeby nie było. Wiecie, wiecie co było problemem w ogóle? Wiecie, co było problemem? To jest po prostu... Kupiłem monitor zajebisty, gamingowy, wypasiony, nie najdroższy, nie? Bo powiedzmy, że połowę z tego, co powinny kosztować monitory takie typowo gamingowe, takie, yy, no, wypasione, czyli pięć tysięcy, a ja dałem połowę z tego, mniej więcej. O kurwa. O. Dobra, to rozłączyło. Eee, no. No i... W ogóle zmieniłem kabel na H D M I. Kab- kabel H D M I działał normalnie, nagrywał O B S. Yy, a okazało się, że to był powód, co było powodem. Włączyłem też H D R w monitorze, dalej nie. Trzeba było po prostu wejść w ustawienia, system, ekran i tutaj wyjebać H D R. Po prostu H D R. Aczkolwiek H D R działa na przykład w Battlefieldzie w aplikacjach, ale stąd wyjebać H D R. A musiałem też do tego użyć programu, bo ściągnąłem sobie programik do zmieniania konfiguracji. Boże, co ja się kurde namęczyłem z tym wszystkim. Chciałem to edytować właściwości, tutaj odświe-, odświeżanie. Dlaczego V-rate jest tak ustawione? Dobra. Jest ok.
Max Pixel Clock ja mam na sto siedemdziesiąt? O kurde, a tu było prawie na dziewięćset. Coś mi się znowu pokiełbasiło, ale dobra, jest ok, nie narzekam. Działa wszystko. Będę musiał zmienić. Ale nie teraz, bo teraz mi jak zmienię cokolwiek, to mi wywali wszystko. Dobra, nie podoba. No i tutaj y, odświeżanie pikselów i w ogóle.
Użyj Skynetu X. Siema Wilku oraz widzowie i moderatorzy.
I to... Y,
Widziałeś, co ci na D C napisałem, Wolf?
a kurde, ja nie wchodziłem na D C. Kto, kto co, kto co napisał? A, co ty, ja kurde tak wczoraj nie będę nic mówił, ale to wszystko jest takie kurde pokićkane, nawet na Discorda nie wchodziłem. O Boże, ja taki pomęczony jestem, że masakra. W czwartek pojechałem taki pełen energii, żeby zobaczyć Opla Astrę, a tutaj jak, jak zobaczyłem Opla Astrę, no to już tak po półtorej godziny, dwóch, to już kurde byłem out, nie? Do tej pory kurde tak jest.
No to obaczaj sobie, bo warto. Bot nie działa.
Będzie twój cały kanał w jednym pliku. O, ale mam. On przerywniku momentów.
Siemka Wolf, ale dziwny obraz, taki prostokąt.
To jest testowy stream. Ja zaraz muszę sobie zobaczyć, to jest testowy stream, bo ja muszę dostosować do rozdziałkę, żeby wam... Ogólnie tutaj teraz wy widzicie więcej, nie? Jakbyście oglądali na monitorze dwadzieścia jeden do dziewięciu albo na telewizorze ultra wide, <laughs> to byście mieli fajny obraz. <laughs> Żartuję. Zrobię to, zrobię to. Będę musiał to zrobić, dostosować do waszych na, na tysiąc osiemdziesiąt, żeby było. Nie na, na sto czterdzieści, nie, na sto czterdzieści cztery p, bo mam do wyboru coś głup, jakieś głupie rozdziałki mam do wyboru. Ogólnie tutaj.
Wolf, zaraziłeś się od Opla Astry koronką.
A tutaj mam. Y, tutaj mam takie dziwne rozdzielczości i chyba będę musiał dać na, nie na trzy, na, na wide'a będę musiał dać. Dobra. Ale to tam, y, to jeszcze mówię, to jest testowy, zaraz. Y,
Ciekawe, czy po drugiej dawce jest to samo.
no nie wiem, przekonam się, no, zobaczymy. To powiem, że kurde, wydajność mi spadła masakrycznie. Nawet dzisiaj. Stałem i wydajność, kurde.
Jak obracasz czołg, to ekran się rozmywa.
Ekran się rozmywa, bo jest bitrate ciulowaty. Zaraz wejdę w ustawienia. Będę musiał przy live'a przerwać, no niestety testowy, ale to już będzie, już będzie chyba ostatnie przerwanie live'a. Muszę ustawić bitrate na sześć siedem tysięcy, jeszcze nie wiem, chyba na sześć dam. Kurde. O i co to jeszcze? Ale powiem, że pograłem trochę w gierki już w ogóle jak to ogarnąłem. W ogóle jeszcze monitor mi migał. Czajcie to? Jak włączałem G-Sync Cat, nie, to monitor zaczynał migać.
No. I, i super. Technologie tam, FreeSync Premium Pro w monitorze, no flicker, ble, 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 ble. A jednak flicker, kurwa. <laughs> No i tyle, no. I taki, powiedzmy, taki sobie przeciętny człowieczek kupuje takiego monitora i jest w dupie. Bo mu nie działa. Jak należy. Fajne czasy, fajne.
Słaba ta jakość przy trzech tysiącach czterystu czterdziestu na tysiąc czterysta czterdzieści, daj normalnie, bo lagi są.
Bitrate. Bitrate, panie. Bo ja zmieniam ustawienia. Yy, cały czas zmieniam ustawienia tego O B S-a, nie? Bo kombinowałem i bitrate się, jak zmieniasz ustawienia jakiekolwiek, to bitrate się zmienia, nie? Próbowałem kodeków, koderów innych i w ogóle, nie? Próbowałem z Procka, próbowałem ten starszy kodek dla, dla Nvidii i tak F A E C. Także się nakombinowałem jak naprawdę.
Siemka żulku, widzę, że problem już ustał. Przemek, piksele są.
Ta, już jest. No wiem, mówię, wiem. Potwierdzam, są. Od razu mówiłem, jak odpaliłem live'a, że w złym bitrate odpaliłem. Jesus Christ. Jezu, chroń nas przed głupotą. Amen.
Wolf obraz śnieży X D.
Ty śnieży. To odświeżaj co? Mam ci nauczyć, jak się odświeża? Zaraz ci podam.
O kurde, ale grafika.
Co ja strzeliłem?
Przemek, okej, czekamy X D.
Nie ten krzak. Nie ten krzak. Zaraz, od, zaraz odpalamy, zaraz wam oczy wyjebie. Zobaczycie. Będziecie mieli trzy D. Zaraz tylko jeszcze raz live odpalę i będziecie mieli oczy wyjebane. Ten Wisker pijany tak z rana? To znaczy to już południe jest, no dobra. Już może być pijany, faktycznie. A! God.
Zrobiłem Wolf dla ciebie trzysta dziesięć przerywników, radżów, śmiechów, różnych powiedzeń i tak dalej.
No widziałem właśnie, czytałem.
Awatary i wiele więcej.
Ale ja nie za bardzo jestem ogarnięty, bo tak Opel Astra tak z, w ogóle ten obniżył moją, moją wydolność, że masakra jakaś, kurde. Nie wiem, jak to będzie.
Muszę iść na jakieś korty się odsportowić, bo to dzisiaj nie, bo znowu pogoda się zwaliła, ale nie wiem z tą pogodą w ogóle. Polska pogoda. Dobra, za chwilę wracamy. Także czekajcie, przygotujcie oczy, zobaczymy, co z tego będzie. Zaraz zmieniam ustawienia. Okej.
Ja lecę do brązu, bo się nie da grać road bronze.
<laughs> No to w tą czy w tamtą stronę to wiesz. To czy w górę lecisz, czy w dół, to bez różnicy.